Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj postanowiłam zrobić coś typu unboxing, dlatego że już bardzo dawno na moim kanale nie było filmu, w którym odpakowywałabym jakąkolwiek paczkę, także czas to zmienić i dzisiaj pokażę Wam trzy rzeczy dokładnie, które dostałam ze sklepu internetowego Onedaysaving. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie. Mam tutaj trzy rzeczy. Jedna w pudełku, której na pewno się po mnie nie spodziewaliście, i dwie, które dotyczą mozaiki diamentowej. Od razu przepraszam za hałasy w tle, ale moja córka się bawi, <laughs> także będziecie słyszeć różne dziwne rzeczy. Zacznijmy od pierwszego zestawu. Ogólnie rzeczy te są związane bardzo z walentynkami, dlatego że walentynki już tuż, tuż. I myślę, że zawsze fajnie byłoby wykleić coś tematycznego. Ja mam tutaj obrazek 30 na 40, bardzo łatwy, dlatego że w zasadzie większość tutaj to tło, więc w sumie fajnie. Ja sobie tutaj troszeczkę przesunę, żebyście mogli bardziej zobaczyć. Mamy tutaj 20 kolorów i ten obrazek przedstawia takie dwa krasnale właśnie z serduszkami, z jakimiś takimi prezentami. Bardzo mi się one spodobały i tutaj ten napis. Myślę, że bardzo fajny taki przerywniczek, dość łatwy, więc raczej szybciutko się go będzie wyklejało. I już Wam pokazuję, co mamy tutaj dalej. W zestawie dostaliśmy bardzo ładne kolorki diamencików. Diamenciki są okrągłe i w dodatku mają piękne torebeczki strunowe. Ja zawsze się bardzo cieszę z tych woreczków strunowych. One są bardzo fajne, bardzo praktyczne. Tutaj mamy takie kolorki przeurocze, naprawdę przeurocze, właśnie takie typowo walentynkowe. I kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, no to oczywiście starter pack, tacka, żywica i długopis.
Teraz czas na następny zestaw, który tutaj mam i z niego cieszę się chyba najbardziej, dlatego że chciałam go do czegoś wykorzystać i już otwieram i pokazuję. Mam tutaj zestaw, w którym będziemy wyklejać naklejki. I ja sobie zaplanowałam, że kiedy będę ozdabiała swój hafciarski zeszyt na Nowy Rok, to ozdobię go właśnie tymi naklejkami, bo uważam, że są bardzo urocze. Ponaklejam sobie je gdzie się da, więc super, że będę mogła to wykleić. W tym zestawie również mamy diamenciki. Tym razem natomiast diamenciki są w tych zwykłych woreczkach. Przepraszam za te szelesty. Tutaj mamy zwykłe woreczki, jak widzicie. Kolorów też jest niewiele, bo w zasadzie to tylko 9, ale uważam, że te kolorki są naprawdę bardzo ładne. Zobaczcie. Ten niebieski w ogóle tutaj tak się fajnie wybija na tle innych. Pięknie to wygląda. I tutaj również mamy tackę, żywicę i długopis. Bardzo się już nie mogłam doczekać, <laughs> aż będę mogła zrobić te naklejki, więc zaraz zabieram się za ich wyklejanie i pokażę Wam, jak będę je przyklejała do swojego zeszytu. A tymczasem zobaczcie jeszcze jedną rzecz, którą tutaj mam. Jest i ona, ostatnia rzecz w pudełku. Coś nowego. Od razu dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć to na moim kanale. Tadam! Mam tutaj puzzle. <laughs> Tutaj jest cały woreczek. Szczerze mówiąc, to myślałam, że zostanie to zapakowane w takie, wiecie, specjalne pudełko, jak większość puzli, a tutaj mamy tylko takie zwykłe. Ale to nie pudełko jest ważne, tylko właśnie same puzzle. Tutaj mamy 1000 sztuk, o ile dobrze pamiętam. Zobaczcie. Wiecie, jak ja dawno nie układałam żadnych puzli. Ja ostatni raz puzzle układałam, jak byłam mała. Moja koleżanka kupiła mi raz puzzle, gdzie było właśnie 1000 sztuk i to był taki obraz czarno-biały Londyn. Nie mogłam tego ułożyć i wtedy tak się zraziłam do tych puzli, że przestałam je układać. Ale teraz postanowiłam, że wrócę, dlatego że znalazłam bardzo fajny wzór który mi się mega spodobał i uznałam, że bardzo chciałabym te puzzle ułożyć. Nagrywam ten filmik jeszcze przed świętami, więc jest bardzo duża nadzieja, że razem z całą rodzinką będziemy sobie te puzzle układać. Więc dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć z tego odcinek, jak te puzzle układamy i czy w ogóle mi się udało, czy moja cierpliwość nie została nadszarpnięta, bo różnie może być. Tak to wygląda. Tutaj mamy taki podgląd. No i tutaj całe te puzelki. Jest ich naprawdę bardzo sporo. Ja ich może nie będę wszystkich wyciągać, żeby ich nie pogubić. Tak one wyglądają. Z drugiej strony mają takie literki. Ej, w sumie... A może to jest alfabetycznie ułożone z tyłu, żeby sobie je po... A może one są alfabetycznie jakoś porobione, w sensie, że tył i można by sobie je ułożyć, że na przykład A na jedną kubkę, B na drugą kubkę i że to by ze sobą, wiecie, współgrało i wtedy byłoby łatwiej układać C znowu na kolejną kubkę i tak dalej. I tu jest znowu B i może to by miało sens, a może to jest... Zobaczcie, to ma sens! To trzeba tak robić, wtedy będzie łatwiej, że w sensie patrzeć na tył, bo te tyły, zobaczcie, A, B, C i tu już jest, można chyba D dalej? <laughs> Nie wiem, może miałoby to jakiś sens jako podpowiedź, nie znam się na puzzlach, ale bardzo chciałabym je ułożyć, także dajcie znać, czy chcecie je zobaczyć w moim wykonaniu. Przygotowałam sobie tutaj wszystko, mam swoje długopisy, wzięłam dodatkową tackę, dlatego że jest tu ze mną moja córka, która tutaj już, zobaczcie, <laughs> nabiera sobie sama na długopis, zdjęła tą, o, nabieraj Nadusia, nabieraj, tak. Ona sobie już radzi sama, niby ma 2 lata, ale radzi sobie naprawdę bardzo dobrze, wie co i jak i do czego. Tutaj jeszcze raz Wam pokażę te naklejki. Ja będę sobie wyklejała... Na pewno chciałabym sobie wykleić babeczkę, dlatego ja sobie ją wytnę, żeby mi było łatwiej. Chcę babeczkę, chcę tego balona i w zasadzie to balon. I ja bym chciała może tą z... Co ja tu wzięłam? Babeczkę. Może tą z sercem. Bym chciała jeszcze wykleić.
Dobra, chcę tyle, a to zostawimy na później. Miałam wyklejać pojedynczo, ale jednak uznałam, że wykleję wszystko razem, więc zdjęłam sobie folie ochronne z tych naklejek i teraz zacznę może od siódemki. Rozcięłam sobie już te diamenciki wcześniej na takie mniejsze, no porozcinałam sobie po prostu te torebeczki. Odetnę róg i teraz przesypuję sobie trochę na tackę. I zaczynamy wyklejanie. Wykleiłam sobie takie 4 naklejeczki. Bardzo fajnie się to wykleja, więc pewnie wykleję ich więcej. Zapakowałam sobie resztę tych rzeczy w ten woreczek. Zakleiłam woreczki taśmą. Nie chciałam się już bawić z tą zgrzewarką, więc po prostu zakleiłam taśmą, żeby się nic nie rozsypało. Tutaj są moje naklejki i tutaj jest mój zeszyt na 23 rok. Z tym, że on jest jeszcze niedokończony, bo ja dopiero tutaj się bawię nim i coś tutaj uzupełniam. Jeszcze nie wszystko jest zrobione, więc postaram się to przykleić, ale z tego co widzę, to te naklejki się od góry jeszcze kleją i boję się, żeby mi się kartki nie skleiły od tych naklejek. Ok, tu sobie przykleję jakiś balonik. Dobra. Przykleiło mi się wszystko do rękawa i chciałabym sobie jeszcze tu coś nakleić. A może tu, a może tu. A może tutaj tą babeczkę.
Na razie ja wiem, że to jeszcze nie ma ładu i składu, ale nagram Wam na pewno filmik, w którym pokażę cały ten hafciarski zeszyt i wtedy już zobaczycie co i jak. To jest tutaj za duże, ale tutaj mi się idealnie zmieści ten balonik. Ojej, przepraszam. No to sobie przyczepię balona. O, uroczo. <laughs> Pierwszą stronę będę tutaj jeszcze zamalowywać, tak jak tutaj. No to jest jeszcze niedokończone. Ale zobaczycie, jak to będzie <laughs> wyglądało w ostateczności. Dajcie znać, co sądzicie o tych rzeczach, które z nich podobają Wam się najbardziej. Mi się bardzo podobają te naklejki. Chyba te naklejki są najfajniejsze. Dam też mojej córce, żeby sobie mogła ponaklejać, bo ona uwielbia naklejki. Więc dajcie znać, co podobało Wam się najbardziej, a tymczasem ja się z Wami żegnam. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!